Czasu. X Z X również podbija po raz kolejny. Również podbija po raz kolejny. Słuchajcie, nie ma żadnych chętnych. Nikt nie chce iPhone'a. Dla mnie to jest naprawdę, ale to naprawdę bardzo dziwne. Are, iPhone. Krzysztof. Zobaczymy. No Krzysztof, powiem ci, że, że zobaczymy. Możemy zobaczyć, yy, że, no, że prawdopodobnie tobie może się udać. Elektro. Wiecie, że tak będzie cały czas. Yy, co będzie cały czas? Wyja- wyjaśnij, o co chodzi, słuchaj.
Nie będzie, bo y, dzisiaj bardzo mało osób bierze udział. No kto, w końcu ktoś musi się pomylić, nie?
No tak, to, to jest y, tak jak y, zwykle. Kwestia tego, że w danej rundzie nikt nie będzie zainteresowany, że komuś, nie wiem, internet zlaguje, że komuś wyskoczy limit w banku, y, czy cokolwiek się stanie i po prostu ta osoba jest wtedy wyeliminowana z gry, tak? A jeżeli ktoś sobie to dobrze przemyśli, no to jest tym bardziej jeszcze większa y, możliwość, żeby takiego iPhone'a czternaście Pro Max od nas dostać. Słuchajcie, wy nawet nie zdajecie sobie z tego sprawy, ile na tym telefonie zmieści się pornoli.
dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. No i, no jest to, no nie oszukujmy się, jest tylko jedna lepsza, dwie we-, lepsze wersje od te, tego iPhone'a, e, pięćset dwanaście gigabajtów, no ale nie wiem, czy komuś, komu, komukolwiek jest potrzebne pięćset dwanaście gigabajtów i jest, e, jeszcze większa pojemność, jeden terabajt, no ale to już jest przesada, ja nie wiem, co musieliby się tam trzymać, więc to jest najlepszy iPhone dostępny na rynku w tym momencie.
dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Który ma sens, nie? Bo rozumiem, sto dwadzieścia osiem giga można zapchać, często się zgadza.
Który ma sens, który jest mega kurwa drogi, bo kosztuje osiem tysięcy siedemset.
Eugeniusz, Wawrzyniak, kiedy podziękujesz Polakowi za promowanie? Yy, po, podziękujesz Polakowi teraz na live za wypromowanie cię na Asku?
Przecież ja sam się wypromowałem na Asku.
No jasne, Polak cię wypromował na pewno.
No gdzie, kurwa, przecież to je...
Team Polak, pozdrawiam.
Przecież Polak, Polak był drugą osobą, kurwa, na Asku potem. W sensie ja byłem najbardziej popularną osobą na całym świecie. Polak był drugą osobą, która, yy, no była tuż, z-, znaczy tuż za mną, no potem, no inaczej. E, w pewnym momencie był drugi, e, drugi w Polsce, nie? Nie był drugi na, na świecie. Na...
Ask był polski.
Co? Ale ja byłem, miałem najwięcej lajków na świecie.
Ask był polski.
Na Asku.
No ale to Ask... No.
Dobra, trzy, dwa, jeden, mamy liczenie.
I mamy liczenie Eugeniusz. Czy Eugeniusz od Are iPhone dawać? Nie no, powiem ci, że, że już się zaczyna naprawdę, ale to naprawdę grubo, nie? Już się zaczyna naprawdę, ale to naprawdę bardzo grubo. Cały czas sięgasz po prostu po ten stoper. Cały czas sięgasz po ten stoper i no ja nie widzę tutaj możliwości, żeby ten live trwał w nieskończoność. To jest po prostu szybkie rozdanie iPhone'a. Yy, no i tyle, nie? X Z X. X Z X dalej próbuje.
No ale mimo wszystko na ten moment jesteśmy ponad yy, prawie siedem tysięcy złotych w dupę, nie? Za grubą nagrodę dałeś. Tego to nie ma szans, że to się zwróci. Nie ma jakichkolwiek szans, że to się zwróci. Tu nie ma po prostu szans, że nam się to zwróci.
Flipson iPhone. No dlatego dzisiaj ktoś się po prostu ucieszy, tak?
No ale, ale po co taką nagrodę dawałeś? Przecież mówiłem ci od samego początku, że nie ma szans, żeby to się zwróciło.
Chodzi mi o to, że będziemy zjeżdżać do zera.
Ale Tu Elektro, to i tak kurwa dostaniecie iPhone'a za na pewno mniej niż, yy, no kurwa, no, za mniej niż wysłaliście. Na, na pewno w tych celach nie uzbiera się dziewięć tysięcy złotych, bo to nie ma jak nawet.
Nie, nie ma takiego zainteresowania po prostu, tak?
Nie ma takiego zainteresowania. No to musi paść za chwilę, nie? Zresztą, no nie oszukujmy się, e, ludzie raczej wychodzą zaraz na imprezki, e, wychodzą po prostu z chaty, więc, e, więc ci ludzie spadną po prostu. Będzie ich coraz mniej na live'ie, więc będzie jeszcze większa szansa, żeby wygrać. Już powoli ci ludzie wychodzą na imprezki i nie zostają z nami.
Tak, no... Mieliśmy jeszcze niedawno na live'ie e, dwa tysiące osób było, a teraz po prostu wszyscy odchodzą, także tym, tym bardziej jest to przyszłemu właścicielowi tego iPhone'a e, na rękę, nie?
tysiąc osiemset osób. Tak, dwa tysiące, no. Na rękę.
Bo, bo powoli wszyscy znikają, nikt też, e, wiadomo, nie, nie ma, e, nie ma czasu e, w piątek, e, żeby siedzieć na, na live'ie, także myślę, że sporo osób po prostu no, automatycznie odpuściło, nie? I, i nie ma, nie ma takiej konkurencji, jakbyśmy tego live'a zrobili w inny dzień tygodnia. Are! Are tutaj pisze, że chce iPhone'a. No ale już zauważyłem, że kilka osób odpadło, nie? Władczyni Piekieł, Adix, Krypto, Konrad, gdzie są te osoby? Hammer, Hammer, Hammer jest od jakiegoś czasu.
No nie ma, już dużo, dużo osób odpadło. E, nowe się nie pojawiają, tak jak widzę z tego. Nowe nie dochodzą do gry, także no tutaj zostali tylko ci, y, tak naprawdę Elektro, Are, może y, X Z, y, X, e, nie wiem czy Philipson e, też, też tutaj gra, Hammer. No to są osoby, które grają, czyli ktoś najprawdopodobniej z nich to wygra. No bo tutaj największą szansę na aktualnie ma Elektro, bo Elektro e, nie opuszcza praktycznie żadnej rundy. Are też dobrze gra, e, X Z X też dobrze gra.
Ale też mu się zdarza, nie?
E, no to są osoby, które najprawdopodobniej mogą wygrać. Tomek, Hammer, to, to są osoby, które...
No chyba, że ktoś ma naprawdę jakąś dobrą taktykę, tak?
No chyba że ktoś ma szczęście, bo są też osoby, że wyślą na przykład jednego donata i wygrywają, nie? Te, też są takie osoby.
Dokładnie, zgadza się.
Ktoś ma po prostu farta, mówi kurwa, a chuj, wyślę sobie tego donata, sprawdzę, kurwa. Czemu nie? Kurwa, sprawdzę, wyślę tego donata za dwadzieścia pięć złotych i chuj, i wygrywa.
I mamy liczenie, Hammer! Liczymy po raz kolejny. Mamy dwie sekundy na stoperze, trzy sekundy na stoperze i kurde, dobijamy, dobijamy do zera.
Jak Hammer za sto dwadzieścia pięć złotych to zgarnia, to to jest kurwa pojebane. Patrz.
iPhone za dziewięć tysięcy złotych.
Zgarnia to, zgarnia to za sto dwadzieścia...
dziesięć, jedenaście, dwanaście.
trzy, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście.
Liczymy czas tolerancji. siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście.
Ja pierdolę, to padnie już. Mieliśmy dwadzieścia sekund.
Jak wygram cokolwiek, no to w takim razie zadecydujemy za ciebie.
Mieliśmy dwadzieścia sekund, stary. Stary, nie, nie było nikogo za nim.
Co? Co?
Nie było nikogo za nim. To by był koniec live'a.
Jedna osoba zepsuła tak naprawdę.
To by był koniec live'a.
To byłaby końcówka. Wszyscy odpuścili. Nie ma nikogo.
Nie ma nikogo w kolejce.
Nie ma totalnie nikogo, kto by chciał tego iPhone'a.
Nikt nie gra. Nikt nie gra teraz. Teraz, teraz jest szansa, żeby to zgarnąć. Kurwa. Ale jest grubo. Dobra, no jest koniec. Patrz.
No i znowu liczymy. Znowu liczymy.
Znowu jest liczenie. Patrz. jeden, dwa, trzy.
Jeden, dwa, trzy, Are!
Ale tutaj wjechał, ale patrz. Gdyby nie on, koniec live'a. Widzisz, co się dzieje. Koniec live'a.
Ten tam małolat.
Tak, ale on jego nie, ale jego nie było w ogóle nigdy.
Byłby koniec live'a.
Wcześniej był jeden donate od niego, z tego co pamiętam. Philipson, iPhone.
Ale rozumiesz, kurwa, on zepsuł, bo tak to by kto wygrał? Hammer?
X Z X.
Hammer by wygrał, czy kto by wygrał?
Tak, Hammer, Hammer. Nie, no to taka sytuacja na samym początku live'a, no jest aż dla mnie nieprawdopodobna i niemożliwa, nie? Dzi- dziwne. Dziwne to było w każdym razie. Kosa, pozdro, pozdrawiam. To było, słuchajcie, naprawdę, ale to naprawdę dziwne, nie? Że zjechaliśmy do dwudziestu sekund. Tak naprawdę, no, no co dziesięć sekund y, nas dzieliło od ustalenia nowego zwycięzcy i słuchajcie, tylko jeden donate zepsuł. Rozumiem.
Jeden donate, gdyby...
Rozumiem, jak rundę niszczą y, dwa albo trzy donaty, ale jeden donate.
<coughs>
Gdyby nie to, że jedna osoba się zdecydowała wysłać donate'a,
Bo rozumiecie, poczekaj, bo ja, ja, ja im to wytłumaczę e, skrupulatnie, bo zazwyczaj na ostatnich sekundach wysyła po prostu z pięć sześć osób, może siedem, osiem, tak zazwyczaj było. No czasami dziesięć osób wysyłało, czasami piętnaście osób wysyłało, a tutaj wysłała tylko jedna osoba, czyli nikt po prostu nie bierze teraz udziału. I teraz jest naprawdę ogromna szansa, żeby wygrać. Nie zdziwię się, jak ktoś wyśle po prostu jednego donata za dwadzieścia pięć złotych i wygra. Nie zdziwię się. Naprawdę się nie zdziwię, bo dzisiaj, dzisiaj się cuda niewidy dzieją, nie?
iPhone dawać.
Dzisiaj się dzieją cuda niewidy.
No dzisiaj jakoś, kurczę, tak, tak inaczej, nie? W sensie, ja sam nie wiem, jak ja mam to rozumieć. Sam nie wiem naprawdę, jak mam to rozumieć, bo tak jest... No kurczę, słuchajcie, mamy tutaj ten telefon za dziewięć tysięcy złotych.
Dałeś najgrubszą nagrodę i właśnie nikt nie, nie chce. Ja wiem, jak to rozumieć, to po prostu oni nie wierzą, że wygrają nagrodę za dziewięć tysięcy, że wiesz, że za dużo osób będzie brał, brać udział, że to jest aż niemożliwe, a, a zupełnie jest na odwrót, bo wszyscy tak myślą.
A tu, tutaj jest zupełnie na odwrót.
O kurwa, nagroda jest tak gruba, no nie ma szans tego wygrać. Zobaczcie, jak, jak nie ma szans tego wygrać, jak mieliśmy liczenie. Teraz jest właśnie największa szansa, żeby to wygrać. Gdyby nie jedna osoba, byłby koniec.
Także ktoś po prostu, ktoś po prostu wejdzie w odpowiednim czasie i... No i, no i to jest po robocie, tak?
No i znowu mamy liczenie. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Liczymy! Słuchajcie, zero zero mamy, liczymy czas toler- tolerancji. Na ten moment aktualnym zwycięzcą jest Are, Hammer, Hammer.
Hammer, Hammer by wygrał. Hammer by wygrał. Gdyby tamten ci nie zepsuł Hammer, byś był zwycięzcą.
Dokładnie.
I znowu będzie liczony Hammer, zobacz.
I, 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 I znowu nie ma kolejnego donata w kolejce. Nie ma naprawdę chętnych na tego iPhone'a za dziewięć tysięcy, albo chociaż na osiem i pół tysiąca złotych. Słuchajcie, no to to jest zajebista opcja.
No patrz, Hammer to zgarnia.
To jest naprawdę zajebista opcja.
Patrz. Ale patrz, jak Hammer umie wchodzić, znowu będzie liczony. Dobrze gra jebany.
No Hammer, Hammer tutaj akurat ogarnia.
Patrz.
I mamy zero zero, znowu liczymy Hammera.
Trzy sekundy.
Znowu Hammer jest liczony.
Cztery, pięć, sześć.
Wojciech!
Stary, drugi raz był liczony. <laughs> Mrugaj, Marek. <laughs>
A nie wiem, czemu wyzywasz innych uczestników, tutaj innych donatorów? Drugi raz komuś popsułem. W sumie tak, bo on akurat y, na niskich czasach gra, nie? Ja. Ogólnie, o, ogólnie to są osoby, które...
Drugi raz popsuł komuś wygraną? Ale patrz, się cieszy jebany, że popsuł mu wygraną.
A on chce zepsuć komuś, a nie wygrać.
Nie no, pewnie wygrać też chcę przy okazji, nie? To, to wiadomo. Bo
No ale patrz, jak wysyłasz kurwa pod sekundami, to znaczy, że...
Are, iPhone.
To znaczy, że chcesz komuś zepsuć, rozumiesz, o co chodzi? Jak wysyłasz, żeby rzeczywiście twój donate był ostatni, to chcesz wygrać. A je, tak jak on kurwa drugi raz, rozumiesz kurwa, zepsuł kurwa yy, biedny ten Hammer kurwa, bo już by miał. Znaczy dla nas lepiej, nie?
No tak.
Bo wiadomo kurwa, byśmy musieli, byśmy byli sześć tysięcy na stracie, ponad sześć tysięcy na, byśmy stracili ponad sześć tysięcy. Ale mimo wszystko no, no to by była uczciwa gra. Bo rzeczywiście to jest nasz błąd, że kupiliśmy po prostu tak drogą nagrodę i że dzisiaj będziemy stratni.
I minuta znowu.
To jest nasz błąd, że po prostu tą, tą nagrodę kupiliśmy za drogą i że będziemy stratni dzisiaj.
osiem tysięcy siedemset złotych. Ja nie wiem, czy, czy wy sobie wyobrażacie.
Zazwyczaj na tych live'ach naprawdę zarabialiśmy, w sensie potrafiliśmy zarobić na przykład dziesięć tysięcy złotych na live'ie, dlatego pozwoliliśmy sobie po prostu na tak drogą na, e, nagrodę.
No i ktoś po prostu będzie się cieszył, nie?
Ktoś po prostu zgarnie, zgarnie to, co my zarobiliśmy na, na poprzednich live'ach. W sensie dzisiaj stracimy my, dzisiaj ktoś, kto wygra tego iPhone'a, po prostu zyska, nie? I to ogromne, ogromne pieniądze zyska, bo dziewięć tysięcy złotych, no nie oszukujmy się, nawet podczas inflacji to nadal są duże pieniądze. Jak nawet podczas inflacji, nawet pomimo, że ten pieniądz jest aż tyle warty, to jest dziewięć tysięcy złotych. To jest kurwę siana.
No jakby na to nie patrzeć, jest to najlepszy telefon, na, najdroższy telefon, jaki jest dostępny. Oczywiście pomijając wersję pięćset dwanaście gigabajtów albo jeden terabajt.
Ogólnie, ogólnie jest to najdroższy,
Raz się żyje, można spróbować. Rewson próbuje.
ogólnie jest to najdroższy seryjnie produkowany telefon chyba, nie? Na świecie. Seryjnie. W sensie taki, że jest ogólnodostępny. Ta, tak czy nie?
Mm. Z tego co słyszałem, to też są drogie te składane z, z Samsungi, ale nie aż tak.
Wiadomo, a, ale to, to czyli jest naj, najdroższy, najdroższy seryjnie produkowany telefon na świecie.
Hammer wybiera iPhone'a. Najdroższy, najdroższy telefon.
Ten, który jest tutaj.
Siema, jestem Marek.
Wiadomo, że są tam jakieś telefony, ale to nie są seryjna produkcja. Takiej seryjnej produkcji, tak jak macie e, limitowaną edycję Ferrari, no to wiadomo, że możecie sobie limitowaną edycję kupić nawet za dwadzieścia milionów, czy tam Bugatti limitowaną edycję za czterdzieści pięćdziesiąt milionów. Ale chodzi mi o tak seryjnie produkowany e, iPhone, to jest najdroższy iPhone, znaczy najdroższa ogólnie telefon na świecie, nie?
Ogólnie to na pewno y, to jest już taka sytuacja, że kto, ktoś po prostu na tym zarobi, nie? Bo tutaj nie, nie wydaje mi się, żeby...
No ale wiesz, ale jaki lans, kurwa. Ktoś wysyła donata za dwadzieścia pięć złotych, a potem pokazuje w szkole, kurwa, patrz, mam najdroższy telefon na świecie, kurwa. <laughs> Seryjnie produkowany, wyjebany w ciebie, kurwa, biedaku. Rozumiesz? A ktoś wysyła donata za dwadzieścia pięć złotych.
No dokładnie.
I tu będzie taka sytuacja, tak mi się wydaje, że ktoś wyśle jednego donata za dwadzieścia pięć złotych i chuj zgarnia telefon. Patrz, znowu jest liczenie.
No albo rzeczywiście...
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
I mamy zero zero, słuchajcie. Liczymy! Hammer! Hammer idealnie na zero wjeżdża. Z tego co widzę.
Patrz, bo on wjeżdża na zero i liczy, kurwa, na to, że nikt nie wyśle po nim. Widzisz? Dobrze liczył.
I nikt nie...
Nikt nie wysłał po nim.
Ej, on bardzo dobrze robi. On bardzo dobrze robi.
Bardzo dobrze gra.
Chociaż mieszane mam uczucia, bo...
No jak? On znowu będzie liczony.
Ale on dobrze robi, bo on jest już trzeci albo czwarty raz liczony.
On już trzeci raz będzie liczony.
Także to jest z jednej strony bardzo dobra taktyka.
Dwa, jeden, zero.
Jeżeli nikt mu nie przeszkodzi, jest zwycięzcą najnowszego iPhone'a czternaście Pro Max.
trzy sekundy.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Koniec gry. Koniec live'a.
dwadzieścia sekund! Hammer! Po raz kolejny!
dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Ja pierdolę, trzeci raz mu zepsuł! Ale kurwa mu zepsuł!
Czemu ty to robisz?
Ale mu zepsuł, kurwa, trzeci raz, czaisz?
Are!
Trzeci raz mu kurwa zepsuł.
Jezu, I patrz, nikogo nie ma!
trzeci raz mu kurwa zepsuł chłopowi.
Dwie osoby! Dwie osoby! Dwie osoby po prostu wysłały. Gdyby nie te, te dwie osoby, to...
Ale trzeci raz chłopowi zepsuł, czaisz? Trzeci raz kurwa chłopowi zepsuł. Chłop już to wygrywał. Chłop już to miał, kurwa, a on mu zepsuł.
To już było u niego. Rozumiecie to?
Do trzydziestu sekund liczymy. Piszą na, na tym, że szef, kurwa. Że tamten jest szefem, kurwa, bo mu kurwa za, rozpierdolił ten... Szkoda mi tego Hammera. Pomimo, że my byśmy byli stratni, to mi jest go szkoda, kurwa, tego Hammera, bo już był zwycięzcą, nie? Chłop już był zwycięzcą.
Dobra, zmieniamy muzykę, słuchajcie. I liczymy.
Nie, to już jest koniec live'a. Zmień na agresywną muzykę. Jest liczenie znowu.
No właśnie, chcę to zrobić.
Zmień na agresywną muzykę, jest koniec live'a, nie?
Rakso iPhone.
To już tutaj pada wygrana, nie? Jeżeli tamten nie zepsuje, to jest koniec gry. Już ludzie się zbierają, zobacz, już wiedzą, że jest koniec. Zobacz, jest prawie dwa tysiące osób.
dwa tysiące osób na live'ie, no to, to już, to już jest ten moment, kiedy trzeba kończyć.
No to już wiedzą, że jest koniec, koniec. To, to, to już jest ten moment, że już jest końcówka. Dwa, jeden, znowu mamy liczenie. Koniec live'a, Marek. Kończymy live'a.
I mamy znowu zero zero, słuchajcie. Dobra, ja włączam muzykę.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
I Hammer! I Hammer! Hammer lubi sobie wysłać na zerze. Z tego, co zauważyłem. Philipson wybiera iPhone'a, a ja nie mogę znaleźć odpowiedniej muzyki. Często jak włączam muzykę, no to... No to jest, słuchajcie, już, już powoli koniec, nie? Are! Are pisze nam tutaj o iPhone'ie. Kurde, nie, nie taka muzyka, nie, nie takiej muzyki szukałem. Dobra, teraz mamy taką muzykę.
Jak on to zrobił?
Fistak, to może być PaySafeCard, to może być PaySafeCard. Eee, no ale, no, no, no cóż, no.